Nagrali dziś papieża. Kto dopuścił do takiego widoku? Nowy film z papieżem Franciszek wywołał poruszenie w internecie. Wierni nie mogą uwierzyć w to, co widzą. Po wyjściu ze szpitala nie spodziewali się Ojca Świętego w takiej wersji. Jaki jest stan papieża Franciszka po wyjściu ze szpitala? Papież Franciszek nadal powraca do zdrowia po przebytej chorobie płuc. Przypomnijmy, Ojciec Święty przez trzydzieści siedem dni przebywał w rzymskiej poliklinice Gemelli, gdzie leczył się z zapalenia płuc. Choć jego rekonwalescencja wciąż trwa, papież daleki jest od biernego leżenia w łóżku. Wręcz przeciwnie, w ostatnich dniach daje wyraźne sygnały, że wraca do sił i nie zamierza rezygnować z aktywności. dwudziestego trzeciego marca Franciszek został wypisany ze szpitala. Od tamtej pory, mimo zaleceń lekarzy i ograniczeń wynikających z osłabienia organizmu, głowa Kościoła katolickiego zaskakuje swoją obecnością i inicjatywą. W środę, dziewiątego kwietnia, bez wcześniejszej zapowiedzi, spotkał się z brytyjską parą królewską, królem Karolem trzecim oraz królową małżonką Kamilą. Spotkanie, choć nie było oficjalnie zapowiedziane, odbiło się szerokim echem w mediach. Papież Franciszek zszokował świat. Jednak to, co wydarzyło się zaledwie dzień później, w czwartek dziesiątego kwietnia, bez wątpienia zapisze się w historii pontyfikatu Franciszka. Tego dnia papież pojawił się niespodziewanie w Bazylice Świętego Piotra, miejscu, które od wieków stanowi serce Kościoła katolickiego. Jego obecność była tym bardziej niezwykła, że Franciszek nie miał na sobie tradycyjnych papieskich szat ani nawet sutanny. Tym razem zdecydował się na zupełnie nieformalny strój, czarne spodnie, biały sweter oraz jasny koc, którym był delikatnie okryty. Po raz pierwszy w historii pontyfikatu Ojciec Święty został pokazany publicznie w tak zwyczajnym, codziennym ubiorze. Uwagę wiernych przykuł również wózek inwalidzki, na którym papież został przywieziony do świątyni przez swojego osobistego pielęgniarza, Massimiliano Strapettiego. Jak podają watykańskie źródła, celem tej wizyty była osobista inspekcja prac konserwatorskich prowadzonych we wnętrzu bazyliki.
Papież pragnął nie tylko przyjrzeć się postępom, ale przede wszystkim osobiście podziękować wszystkim, którzy angażują się w to ważne dzieło. W trakcie pobytu rozmawiał między innymi z dwiema konserwatorkami, które od dłuższego czasu pracują przy renowacji świątyni. Film z papieżem Franciszkiem podbija internet. Wizyta została uwieczniona na nagraniu, które szybko pojawiło się w mediach społecznościowych, między innymi na platformie X, dawniej Twitter. Widać na nim moment przybycia Franciszka do bazyliki oraz poruszającą scenę spotkania z dzieckiem. Papież pochyla się, pyta chłopca o wiek i udziela mu błogosławieństwa, gest, który głęboko poruszył obecnych i internautów na całym świecie. Wydarzenie skomentował między innymi ojciec Enzo Fortunato, franciszkanin i komentator watykański, który podkreślił wyjątkowość tej wizyty. To potwierdza, że to jest papież niespodzianek. Są według mnie wszystkie znaki świadczące o powrocie do zdrowia, powiedział w rozmowie z agencją ANSA. Papież Franciszek nie przestaje zadziwiać. Jego postawa, mimo trudności zdrowotnych, pozostaje pełna pokory, bliskości i gotowości do działania. To mi nie wyjdzie z głowy, brzmi jeden z komentarzy pod filmem w portalu X. Z kolei kolejny internauta napisał, jak to interpretować? Co to ma znaczyć? Kto pozwolił, by tak pokazać papieża? Dla wielu wiernych te ostatnie dni są nie tylko sygnałem poprawy zdrowia papieża, ale także potwierdzeniem jego niezwykłego charakteru i stylu, który od początku pontyfikatu łamie schematy.